Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie z pięknej Gdyni, gdzie trwa pięćdziesiąty Festiwal Filmów Fabularnych i to jest taka impreza dla każdego polskiego kinomaniaka, która jest obowiązkowa, co najmniej raz w życiu. Ja się tu wybrałem po raz pierwszy, obejrzałem między innymi film Wojciecha Smarzowskiego Dom Dobry i muszę Wam powiedzieć, że w kategorii kina kameralnego, a tak klasyfikuję ten obraz, to od czasów Placu Zbawiciela, filmu porażającego, bardzo dobrego, nie wychodziłem na tak miękkich nogach, tak zaorany z kina, milcząc przez kilkanaście minut, więc serdecznie polecam nawet tym, którzy nie są fanami kina Smażola. Ale dzisiaj nie o tym, a o targowisku próżności, jak się czasami mówi na Złotą Piłkę i galę, która odbywa się w Paryżu. W ostatnich latach pojawił się taki trend, ja nieco uległem właśnie takim opiniom i tu się biję w pierś, gdzie zaczęto deprecjonować wartość, znaczenie, prestiż Złotej Piłki, ale my jako społeczeństwo jesteśmy w Polsce straumatyzowani po wydarzeniach z dwa tysiące dwudziestego czy dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i trzeba to rozumieć. No ale tyle czasu minęło, że można się otrząsnąć i podejść w miarę, podkreślam, w miarę bez emocji do tych wydarzeń, które miały miejsce w Paryżu, a Gala Złotej Piłki się rozrasta brutalnie, jeśli chodzi o nagrody, no bo też niezwykle rośnie znaczenie i prestiż piłki kobiecej. Stąd ukłony w kierunku Ewy Pajor i o niej też będzie w tym vlogu. Czas na świat według Świętego, prosto z Gdyni.
Partnerem kanału Meczyki jest Superbet. Super oferta, super promocje i super aplikacja. Superbet. Jednym słowem super. Partnerem kanału jest Zonda Krypto, lider wśród giełd kryptowalut Europy Środkowo-Wschodniej. Z kodem Meczyki otrzymujesz dziesięć dolarów w kryptowalucie na start. Partnerem kanału jest Media Expert, dystrybutor mistrzowskich telewizorów Hisense.
Moi drodzy, pierwsza i najistotniejsza sprawa. To się może Wam wydawać kontrowersyjne, ale uważam, że plebiscyt Złotej Piłki, który nigdy nie będzie utopijnie sprawiedliwy, i tak jest sprawiedliwszy, aniżeli w tej wcześniejszej formule, kiedy głosowali kapitanowie, selekcjonerzy reprezentacji narodowych i dziennikarze. Ten miks sprawiał, że mieliśmy na przykład w kategorii selekcjonerów i kapitanów, bo to zbadano po pięciu latach, wybory oparte na narodowości. Czasami wybory złośliwe. Fernando Santos w jednym z plebiscytów nie wskazał Leo Messiego w top trzy, a Joachim Löw zagłosował na wszystkich swoich niemieckich piłkarzy. jeden, dwa, trzy. No i umówmy się, że to były wybory oparte jednak na sympatii narodowej. Podobnie było z kapitanami, oni stawiali albo na rodaków, albo na kumpli z drużyn klubowych, no bo jakby się później dowiedzieli kibice, że głosowałeś na największego konkurenta z drużyny rywala, no to wiadomo, że byłyby dymy. Dziennikarze jak to dziennikarze, oni mają swoje wady. Jedną z najważniejszych jest kibicowanie tam, gdzie nie wolno. No bo wiadomo, że każdy z nas wyrasta w takim duchu sympatii wobec klubów. Ja Milanu i Walencji, więc pewnie pchałbym Donnarummę, gdybym się e, tą kwestią emocji kierował, no bo Donnarumma to wychowanek Rossonerich, mimo że ten klub zostawił, to jednak mam wobec niego wielką sympatię. Ale gdybym dostał od dziennikarzy France Football kartkę z numerami od jeden do dziesięciu, jeden to piętnaście punktów, dziesięć, jeden punkt, to zagłosowałbym na tego pierwszego faceta najważniejszego, na Ousmana Dembele. Bo musimy pamiętać o kryteriach. France Football też rzuca te kryteria dziennikarzom, aby oni mieli trochę łatwiej. Wiadomo, że żaden z żurnalistów nie jest w stanie obejrzeć wszystkich meczów Vitinhi, Raphinhi, wszystkich spotkań Cole'a Palmera i tak dalej, i tak dalej. Więc kwestie A. Występów indywidualnych i wpływu na losy drużyny, B. Sukcesów klubowych, C. Fair play mają być czymś w rodzaju drogowskazu i pomocy. I są, co by nie mówić. Gala Złotej Piłki, w której zwycięża Ousmane Dembele, bo to jest ta najważniejsza nagroda, która generuje największe emocje, która najbardziej z jednej strony polaryzuje, ale z drugiej strony wibruje, to jest gala sprawiedliwa. Gdybym ja głosował na Ousmana Dembele, miałbym całą paletę argumentów, żeby obronić właśnie tego zawodnika. Po pierwsze, najlepszy piłkarz francuskiej Ligue jeden i król strzelców tej ligi. Ktoś powie, no ale to tylko Liga Francuska, Salah ma zdecydowanie trudniejsze środowisko w Anglii. Zgoda, bo Liga Angielska jest wyczerpująca, jest miażdżąca i tam się gra praktycznie co dwa tygodnie mecz na poziomie Ligi Mistrzów. Ale musimy pamiętać, że Ousmane Dembele w tych rozgrywkach, w których mógł pokazać wraz ze swoją drużyną wyższość nad innymi prestiżowymi rywalami, to to pokazał. Bo od jednej ósmej finału Ousmane Dembele nie miał meczu, w którym nie miałby albo asysty, albo bramki. Czyli był decydujący. Był najlepszym piłkarzem finału Champions League, w którym zanotował dwie asysty. Był graczem, który przeciwko Liverpoolowi, Arsenalowi strzelał gole. No, zwróćmy uwagę. Arsenal eliminuje Real Madryt. Liverpool jest mistrzem Anglii. Aston Villa trudny przeciwnik. Inter zespół, który strzelił siedem goli w dwóch spotkaniach Barcelonie i ją wyeliminował. Z tymi rywalami, a wcześniej Manchester City, kiedy przegrywali zero do dwóch, radzi sobie Paris Saint-Germain. Co jeszcze musieliby pokazać? Co jeszcze musiałby zagrać Ousmane Dembele, abyśmy go docenili jako najlepszego piłkarza poprzedniego sezonu? Nawet na klubowych mistrzostwach świata. Byłem na półfinale na MetLife Stadium, na starciu Realu Madryt z mm, drużyną Paris Saint-Germain. Ousmane Dembele prezentował klasę. Cztery mecze i trzy gole. To naprawdę trzeba docenić. Muszę wam powiedzieć, że w przypadku tego piłkarza jest jeszcze jedna rzecz nieuchwytna, która oczywiście nie ma jakiegoś strategicznego znaczenia, jeśli chodzi o plebiscyt Złotej Piłki, ale dla mnie osobiście jest ważna. To Jakiego piłkarza dostał Luis Enrique i jakiego oddał światu? Pressing. To numer jeden, jeśli chodzi o Paris Saint-Germain. Pierwszy zawodnik do ataku. Kapitalnie to robił w spotkaniu z Interem. Ja byłem w Monachium i patrzyłem na Ousmana Dembele. Był to najbardziej harujący na placu gry zawodnik. Nigdy byśmy tego Dembele z pasmem kontuzji, irytującego, takiego zero-jedynkowego, takiego, którym mówimy, którą nogą dzisiaj wstanie, co nam bęben maszyny losującej wylosuje dzisiaj, nie wskazali jako na zawodnika, który wcześniej zdobędzie złotą piłkę niż Kylian Mbappé. A tak się stało. I takie są fakty. I tu wielki ukłon w kierunku Luisa Enrique, bo uczynić z wychowanka Rennes gracza światowej klasy, absolutnego kota, to jest wielka sprawa. Myślę też, że w przypadku Paris Saint-Germain, drużyny, która przełamała pewne swoje demony, pewne traumy z przeszłości, liczba tych zawodników w czołówce z Vitinhą, który jest na najniższym stopniu podium, z Donnarummą, z Ashrafem Hakimi jest absolutnie uzasadniona. Ja miałem właściwie dylemat tylko co do tego, kto powinien być wyżej, Raphinha czy Mo Salah. Ale zanim opowiem o nich, to o Laminie Yamalu. Lamine Yamal w mojej ocenie słusznie był na drugim miejscu. Nie był lepszy od Ousmana Dembele, ale grał najbardziej zjawiskowy futbol w Europie. I to jest coś, o czym mówiliśmy już w maju, że generacja Z, to najmłodsza, która ogląda futbol odcinkowo, w sposób fragmentaryczny, przede wszystkim fragmentaryczny, dzięki viralom, dzięki mediom społecznościowym, tak też ocenia komentatorów. Ja to rozumiem, akceptuję to, ale komentarz to dziewięćdziesiąt minut rywalizacji, a nie tylko ryk po zdobytej bramce. Ta generacja na nowo mogła zakochać się w piłce nożnej, jeśli już wcześniej się tą dyscypliną interesowała, albo mogła wejść w futbol dzięki jakiejś pasji, jakiemuś kibicowaniu jednostce, jaką jest Lamine Yamal. Często narzekamy na to, zwłaszcza my, już boomerzy, że kiedyś piłkarze byli bardziej wyluzowani, że mieli większą fantazję, że byli wirtuozami na boisku. Tęsknimy za Ronaldinho i innymi przedstawicielami tej generacji dryblerów, fantazistów, jak mawiają Włosi. No to dostaliśmy takiego. Lamine Yamal jest takim zawodnikiem. Dodi Lukebakio, ówczesny piłkarz Sewilli, drugi najlepszy drybler hiszpańskiej LaLiga, miał dwa razy mniej prób dryblingu niż Lamine Yamal. On może ludzi irytować, którzy nie sympatyzują z Barceloną swoim zachowaniem, osiemnastymi urodzinami, et cetera, et cetera. Natomiast pod kątem widowiskowości gry nie ma sobie równych. Kwestia Salaha i Raphinhi to też jest ukłon w kierunku Hansiego Flicka, identycznie jak wobec Luisa Enrique. Bo patrzcie, mamy takiego piłkarza jak Raphinha, który za Xaviego Hernandeza regularnie schodzi w sześćdziesiątej minucie meczu z boiska. Jest poirytowany, że nie otrzymuje szans do końca. Jest zawodnikiem, o którym się nawet mówi, że może odejść do Arabii Saudyjskiej. I myślę, że gdyby to była kwestia naprawdę finansowo interesująca, to kibice Barcelony nie mieliby wielkich pretensji, gdyby Raphinha odszedł po ostatnim sezonie Xaviego. I co się okazuje? Że Hansi Flick czyni z niego piłkarza od A do Z składu podstawowego, zawodnika, który w liczbie bramek i asyst bije Mo Salaha. Raphinha był genialny. W klasykach był po prostu zawodnikiem wybitnym. I pytanie, czy on, czy Salah? Tu szczerze powiedziawszy, to rzuciłbym monetą. Rozumiem, dlaczego forowany był Vitinha. Dlatego, że Vitinha to nie tylko P S G, ale również reprezentacja Portugalii, która sobie przecież znakomicie radziła w Lidze Narodów i on nam pokazał klasę podczas tego turnieju, co podbiło wartość w myśleniu ludzi, że tak, Vitinha to jest ten gość, że Vitinha to jest piłkarz środka pola, który z automatu pasowałby do klubów, które mają głębszą historię niż Paris Saint-Germain, Real Madryt, Barcelona, że to jest gracz zjawiskowy. Uwielbiamy takich piłkarzy jak Vitinha i on nam wyskoczył jako zawodnik nieoczywisty. Więc zdaję sobie sprawę, że postawienie na niego to jest coś logicznego, tak jak na Ashrafa Hakimiego, który jest przykładem, kwintesencją nowego obrońcy. Liczba goli i asyst, są dwucyfrowe wyniki Ashrafa Hakimiego, pokazują nam, jak wielką wartością był dla Paris Saint-Germain i też możemy go pchać wyżej niż miejsce, które zajął. Ten plebiscyt moim zdaniem nie ma gigantycznych kontrowersji jak ten poprzedni, kiedy, podkreślam, ja postawiłbym na piłkarza Realu Madryt, czyli albo na Viniego, albo na Carvajala, a nie na Rodriego. Natomiast kontrowersje są zawsze. Ja pamiętam, jak Wesley Sneijder opowiadał nam, bo był w Polsce jako gość, że często spotyka ludzi, którzy mówią mu, powinieneś zdobyć złotą piłkę w dwa tysiące dziesiątym roku. Wtedy strzelił pięć goli na mundialu w siedmiu spotkaniach. Był fundamentalną częścią Interu, który sięgnął po potrójną koronę, a nie było go nawet na podium. No ale wiadomo, Messi miał kapitalny, indywidualny rok. W dwa tysiące trzynastym roku Ribéry wygrał wszystko z Bayernem. Grał świetnie, miał dwucyfrowe wyniki goli i asyst. Wyprzedził go Ronaldo, również fenomenalny sezon indywidualnie, ale bez trofeum dla Realu Madryt. Ribéry jeszcze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku udzielił wywiadu L'Equipe i jęczał, że go okradziono, że to był skandal. Po dwunastu latach wciąż ta zadra tkwi w sercu. Mówił, że nie miał czego zazdrościć w dwa tysiące trzynastym roku Messiemu i Cristiano i siedział z nimi przy jednym stole. No a był zawodnikiem, który po tą złotą piłkę nie sięgnął, więc rzeczywiście są takie historie. Thierry Henry, rok dwa tysiące trzeci. Paweł Nedved na pierwszym miejscu, kapitalny rok w jego wykonaniu, no ale pretensje, że jednak zawodnik z Premier League, Francuz, wielka postać ówczesnego futbolu, po to trofeum nie sięgnęła. Więc utopijne dążenie do sprawiedliwości jest bezsensowne. Natomiast najważniejsze jest to, żeby nie było wypaczeń, podkreślam wypaczeń, w tych decydujących elementach, jeśli chodzi o te najważniejsze postaci. Ja bym postawił Pedriego wyżej.
Ja wam powiem osobiście, że ja byłem, podobnie jak Wojciech Szczęsny, oczarowany Pedrim, bo uwielbiam oglądać środkowych pomocników i latając regularnie na mecze Barcelony, komentując je, czy oglądając w Lidze Mistrzów z perspektywy nie kabiny komentatorskiej, a trybuny razem z kibicami, no, czułem, że oglądam magika i to, że on jest poza pierwszą dziesiątką, to jest poważne uchybienie, to jest duży błąd. Natomiast dla mnie największą kontrowersją w tym plebiscycie Złotej Piłki jest taki rozjazd pomiędzy Kylianem Mbappé i Robertem Lewandowskim i tego powiem wam szczerze, że kompletnie nie rozumiem. Ja sobie celowo przygotowałem statystyki jednego i drugiego, aby opierać się na pewnych liczbach. No bo jeżeli Lewandowski jest siedemnasty, a Mbappé siódmy, rozumiem, że Kylian to potwór mentalny, że to jest gracz, który się kapitalnie odkręcił po takim nie najlepszym początku w Realu Madryt, który zaowocował między innymi zmarnowaną jedenastką na Anfield, później to powielił w rywalizacji z Atletikiem, no ale w dwa tysiące dwudziestym piątym roku to już gra jak kozak, nie tylko w poprzednim sezonie, ale ten start w nowy ma doprawdy wybitny, doprawdy zjawiskowy. Więc jeśli chodzi o mentalność, no to jest kot. To jest zawodnik z absolutnej światowej czołówki, nawet pod kątem historii futbolu, nie tylko obecnych czasów. Ale Kylian Mbappé jako zawodnik Realu Madryt, który zdobywa Puchar Interkontynentalny i Superpuchar Europy, który sięga po Złotego Buta, który jest najlepszym piłkarzem pod kątem bramek w LaLiga, więc Trofeo Pichichi, to gracz, który, uwaga, rozegrał dla Realu Madryt pięćdziesiąt pięć meczów, trzy więcej niż Lewandowski, jest dziesięć lat młodszy od Lewego. Zdobył czterdzieści dwie bramki i miał cztery asysty. I teraz tak, Lewandowski to jest zawodnik, który dla Barcelony strzela tyle samo goli co Mbappé, mając mniej meczów do rozegrania, trzy mecze mniej, i jest gorszy tylko o jedną asystę od Kyliana Mbappé. Na przykład ma więcej bramek poprzedniej kampanii w Lidze Mistrzów. I teraz tak, dołączamy mecze reprezentacji narodowej i mamy różnicę polegającą na dwóch golach na rzecz Kyliana Mbappé i dwóch asystach. I teraz tak, Lewandowski dokłada do tych swoich wyników indywidualnych, co może więcej zrobić poza tymi bramkami. Jeszcze trofea, w których Barca dominuje nad Realem, bo wygrywa Superpuchar, bo jest lepsza w yy, pucharze i jest lepsza w rozgrywkach ligowych. Demoluje Real w dwóch klasykach. Mbappé jest na miejscu siódmym, Lewandowski jest na miejscu siedemnastym. To jest absurd. Tak jak to, że Vinicius jest wyżej od lewego. I mówię to na bazie tych liczb, faktów, a nie osobistych sympatii, nie tego, że jestem Polakiem. Też na przykład nie rozumiem, dlaczego Harry Kane jest wyżej od Roberta Lewandowskiego, dlatego że Harry Kane nie miał szokująco lepszych wyników bramkowych od lewego i zdobył tylko, podkreślam, tylko Bundesligę.
Więc uważam, że największym poszkodowanym jest znowu Robert Lewandowski. Pewnie nie powinno go być w pierwszej dziesiątce. Ale jednak to miejsce, no to jest masakra. Tak być nie powinno i liczby, które wam przedstawiłem, o tym świadczą. Ale kto się zajmuje siedemnastym, szesnastym miejscem, piętnastym w Europie, jeżeli nie jest Polakiem, jeżeli nie traktuje Lewandowskiego w taki sposób jako dobro narodowe? No pewnie nikt, bo ludzie koncentrują się na pierwszym, drugim czy tam trzecim miejscu. Więc tak to jest z tym plebiscytem, że on potrafi być brutalny dla niektórych zawodników. Robert Lewandowski po prostu się z tym plebiscytem nie polubi, dopóki mu nie dadzą tej nagrody za dwa tysiące dwudziesty rok. Jakbyśmy mieli mocniejszych działaczy, bardziej wpływowych ludzi w strukturach europejskich, to myślę, że podszepty do redakcji France Football byłyby jasne i, i Lewandowski by tę nagrodę po latach otrzymał. Jeszcze kwestia piłki kobiecej. Słuchajcie, fenomenalne są wyniki Ewy Pajor, nagroda Gerda Müllera, ósme miejsce w rankingu. I to jest o tyle inspirujące, że Ewa Pajor nie miała drogowskazu, nie miała wzoru do naśladowania w Polsce. Ja pamiętam, jak wybrałem się kilka lat temu e, dzięki Ergolowi, pozdrawiam chłopaków z Ergola, to świetny sklep, żeby zrobić reportaż z Ewą Pajor w miejscowości Pęgów, gdzie ona się wychowała. To jest maleńka miejscowość w województwie łódzkim. Poznałem rodziców, umieszczę fragmenty tego reportażu, Ergol się na pewno nie obrazi, gdzie ta rolnicza rodzina, wspaniały tata, który z taką miłością traktuje swoje zwierzęta, krowy, e, mama, która pochodzi z Podkarpacia, więc mam wielki sentyment. I to całe środowisko ludzi w małej miejscowości i ta Ewa, która miała gigantyczne marzenia, wielki talent, która wyrosła jak normalne dziecko w okolicy, jak pewnie setki dziewczynek, nie mając gigantycznego supportu, nie mając rozwiniętych struktur wtedy, kiedy ona startowała w świat piłki nożnej, osiągnęła spektakularny sukces jako kobieta i to jest nasze dobro narodowe. Ja się, ja się bardzo cieszę, że piłka kobieca w Polsce rośnie, że mieliśmy udział na wielkim turnieju, ten pierwszy prestiżowy, że przedstawicielka tego utalentowanego pokolenia do lat siedemnastu, które sięgnęło przed laty po trofeum i pokazało, że istnieje coś takiego jak polska piłka kobieca i się rozwija, dzisiaj jest pośród najlepszych piłkarek na świecie, więc z tego powodu czuję olbrzymią dumę. A galę Złotej Piłki lubię, to mnie interesuje, kto będzie nominowany, kto wygrywa. Mam zawsze jakieś swoje wybory, swoje opinie i uważam, że deprecjonowanie tego i mówienie, że to jest trofeum bez prestiżu, to jest wpisywanie się w taki aktualny trend, który nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, o czym świadczą po pierwsze wyniki oglądalności, po drugie medialność tego plebiscytu i to, jak bardzo piłkarze chcą wygrać złotą piłkę. To tyle. Pozdrawiam Was serdecznie z pięknej Gdyni.